Cześć, dziewczyny! Jak się czujecie? Bo ja super! Ech. Jest jakaś zbyt szczęśliwa. Aha, a efekt naszego bojkotu miał być inny. Nie mogłam pomylić się w obliczeniach. Dlaczego pani Johnson jest taka radosna? Powinna być smutna i prosić nas o wybaczenie. Skąd mam to wiedzieć? Ja co, encyklopedia? Muszę mieć na wszystko odpowiedzi?
Strasznie nudno.
I gorąco.
Do bani.
Do bani.
No mówię ci, to świetne miejsce. Rano poszłam nad rzeczkę, później nazbierałam jagód, a teraz idę na kebaba. <laughs> To bajka, a nie odpoczynek. Dzieci? Jakie dzieci? A, te. No chyba dobrze. Oj, są dorosłe. Sami sobie poradzą. Ho, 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 uciekam.
Nie, nadal nie używam telefonu komórkowego. Do cholery, kiedy przestaniesz być taki zacofany technologicznie, co? Chcesz, żebym kupił telefon komórkowy tylko po to, żebyś później mógł go ukraść. Jak możesz tak źle o mnie myśleć, co? Ja po prostu dobrze cię znam.
To niesprawiedliwe!
Absolutnie!
Musimy coś z tym zrobić. Jestem z wami, chociaż zapomniałam, o czym rozmawialiśmy.
No i po co robicie tyle krzyku, co?
Jesteśmy wściekli. Po pierwsze, pani Johnson zaszczepiła nas bez naszej zgody.
Nie przypominaj.
Później w żaden sposób nie zareagowała na nasz strajk milczenia.
A teraz czerpię więcej przyjemności z wakacji niż my!
Do czego zmierzacie?
Chcemy zemsty! Oj, ups, wymsknęło się.
Właściwie to żywa lalka Barbie ma rację. Musimy dać nauczkę nauczycielce.
No, tylko jak? Zło można zniszczyć większą ilością zła.
Co?
Już się zgubiłem.
To brzmi przerażająco.
Pranki.
O tak.
O nie.
A my o tak? Czy o nie? To trzeba przemyśleć.
Myśleć? Nie, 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 to nie dla mnie. Dobrze. Najlepsza kobieta na ziemi. Mary Johnson pasuje. Mary Johnson. Nauczyciel roku. Mary Johnson pasuje. Mary Johnson. Tak. Duża japońska wyspa. Nie wiem. Tak. Kto szuka chłopaka? Mary Johnson. Pamiętasz nasz plan działania? To my mamy jakiś plan? Ty mnie w ogóle słuchałaś? Nie, jesteś nudziarą! Powtórzę jeszcze raz. Czekamy, aż słońce znajdzie się w zenicie, a potem... Hej, obudź się! Ha? Co? No komu to wszystko mówię? Nie wiem. Tobie! To wszystko jest takie skomplikowane. Po prostu weźmy wiadro wody i wylejmy na panią Johnson. Jakie to prymitywne. Za to łatwe i przyjemne. Wziąć wiadro, wodę i wylać. I co ona z tym zrobi? Ale gorąco. Może się poopalam? W sumie to pójdę. To głupie. To wcale nie głupie. To zabawny i dobry pomysł. Wyobraź sobie, bierzemy wiadro, wodę.
O, nieźle. Natura, jedzenie. Pięknie.
Nie, robimy to po mojemu. Nie! Ja o twoją opinię nie pytałam. Tak jak ja o twoją. Oj. Co ty zrobiłaś? Chciałaś chyba powiedzieć, co my zrobiłyśmy.
O, za to co ja wam zrobię.
Pięknie.
Co to?
Jak to co? Krowie odchody. Dalej, dalej, jedź!
Jestem pewna, że to jest nielegalne.
A ja jestem pewien, że mam to w nosie.
Gdzie pilot do telewizora? No dobrze. Siri, włącz telewizor. Włączam. O, mój ulubiony serial o miłości. <gasps> Oj, prawie zapomniałam. Nie zamknęłam lodówki.
Dalej, szybko, szybko. Daj mi też łyczka. Szybciej, szybciej.
A gdzie?
Pani jogurt? Nie wiemy.
Na pewno go nie zjedliśmy, żeby zrobić pani na złość.
Aha.
Aha.
To dobrze, bo to nie był jogurt. A krem do stóp?
Ojej.
O, nie, stój!
Szybko.
O!
Ja byłem pierwszy.
Nie! Nie!
Idź sobie.
Nie!
Włącz światło.
Nie, nie dostaniesz światła!
O, pilot!
Oj, jest tak gorąco. Powinnam nałożyć więcej kremu. Oj, też chcesz się opalać? Nie ma sprawy. Siadaj. Tylko nie zapomnij o kremie z filtrem.
Wyobraź sobie, jak pani Johnson będzie się piekła na słońcu.
Będzie jak kurczak z grilla. Tylko będzie nauczycielem z grilla. <laughs>
Co to do cholery jest?
Myślę, że musisz troszeczkę ochłonąć.
Tak, tak, popieram. Tak, tak, zaraz się ostudzimy. To co? Gotowi na ostudzenie?
Teraz zapoznamy naszego przyjaciela z naszą staruszką. <laughs> Najważniejsze, żeby nie przestraszył się bardziej pani Johnson.
Co do...
Żadnych pranków! To brutalne!
A tłuczenie mnie w plecy to już nie okrutne.
Nie pozwolę wam zrobić pani Johnson pranka.
Jeszcze się przekonamy. Za mną!
<gasps> Dla mnie? Dziękuję! Nie! Proszę im nie wierzyć! Oni chcą zrobić pranka!
Nie ściemniaj. Mówisz samą nieprawdę.
Proszę, zrobiłam amulet! Ochroni panią od tych pranków. Dziękuję! To takie mi...
Takiego efektu się nie spodziewałam.
Arbuz! Przerażające! Nasze żarty były po prostu niczym w porównaniu z twoim.
Przestań się już śmiać i pomóż pani Johnson!
No, o ile najpierw w ogóle ją znajdziemy.
Co? Gdzie? Gdzie pani Johnson?
Zniknął! Taki duży arbuz. Będzie pyszny. Aaaa!
Co ty? Szaleniec! Szaleniec! A! A! Wariat!
Znowu uczniowie.
Musimy podrzucić.
<laughs> Pani Johnson, proszę im nie wierzyć, oni... <laughs>